Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w czwartek o poranku jeszcze dla niektórych, dopiero 9:00 wybiła, ale dzisiaj jestem z niesamowitą osobą, z kobietą, Mister Racja Ewa Kotlińska. Witaj, Ewo.
Witam Was bardzo serdecznie wszystkich i Ciebie, Aniu, również.
Cieszę się, że mogłam Ciebie poznać i skorzystać z zaproszenia, żeby powiedzieć troszkę o sobie, bo jesteś bardzo ciekawą osobą. Ewa, powiedz, czym się zajmujesz, co robisz, z jakich usług możemy skorzystać u Ciebie i dlaczego jesteś tak fantastyczna, uśmiechnięta, pozytywna?
No bo wiesz co, zacznijmy od końca, bo to pozytywne to tak się po prostu urodziłam. Wylazłam tak z brzucha mamy i tak po prostu mam. I to jest bardzo fajna cecha. I ta cecha, wiesz, do tej pory dopingowała wszystkich do działania, aż w końcu stała się pandemia i się okazało, że jestem bardzo potrzebna. Więc co ja robię, czym się zajmuję? Mam swój kanał YouTube i na Facebooku również dzielę to wszystko. Jestem mówcą motywacyjnym i mówcą inspiracyjnym. Można u mnie na każdym facecie sobie życie poprawić. I co łączę bardzo? Łączę piękno wewnętrzne z pięknem zewnętrznym, ponieważ uważam, że wszyscy są piękni, tylko nie zawsze jest to widoczne na zewnątrz.
No właśnie, jesteś mówcą motywacyjnym, czyli dajesz wykłady, czy po prostu masz indywidualne spotkania? Jak to wygląda w Twojej praktyce?
Na razie są to indywidualne spotkania i ta firma bardzo prężnie się rozwija. Jeśli jesteście zainteresowani, tak mam teraz projekt Rozmowa od Nowa, czyli taka odnowa, która jest pisana razem, bo to jest, może być odnowa życie, a odnowa biologiczna, odnowa myślenia. I teraz ten projekt już jest właśnie od kilku dni promowany, to jest www.misracja.com, czyli msracja.com i tam można zapisać się po prostu bardzo łatwo na taką rozmowę indywidualną. One są od minut 10 do 45 i po prostu współpracuję też z różnymi osobami, czyli ja jestem mówcą motywacyjnym i daję Ci takie popchnięcie w plecy lub szukam z Tobą, co dla Ciebie jest w tym momencie najlepiej zrobić, bo nieraz po prostu w takim zawirowaniu życiowym się tego nie widzi. No i też współpracuję z coachem i współpracuję z panią psycholog, więc jeśli widzimy, że problemy są większe, to trzeba się po prostu umówić dalej. A ze mną można mnie nazywać takim lekarzem pierwszego kontaktu, przyjaciółką, żeby po prostu ktoś spojrzał razem z tobą na twój problem i poszukał, gdzie chwast rośnie i wyrwał go z korzeniami.
No właśnie, a powiedz, Ewa, skąd jest ta Twoja intrygująca nazwa Mister Racja?
Miss Racja, Miss Racja. No bo tak, Ja jestem singlem z wyboru, czyli miss, prawda? Tak mi się wydaje przynajmniej. A racja to jest to, że nie to, że ja zawsze mam rację, ale z moimi klientami do tej pory pomyśleliśmy sobie o tym, jak mnie nazwać. I poprosiłam, żeby napisali mi recenzję. I napisali mi recenzję i tak sobie myślę, o, chyba nazwę się Racja, bo oni zawsze mówią, że ja mam jakieś inne spojrzenie na rzeczy, gdzie oni po prostu myślą całymi latami o tym, jak to zrobić, a ja bum, w 3 minuty im opowiadam, co trzeba z tym zrobić i to jest traf w dziesiątkę, więc to, co ja mówię, to jak gdyby pomaga ci pomyśleć o sobie samym w trochę inny sposób i sobie tak myślisz, kurde, ona ma rację. I dlatego się tak nazwałam.
Cudownie. Ewa, powiedz w takim razie, co jest takim priorytetem w Twojej działalności, do kogo Ty docierasz, kto jest Twoim klientem?
Mężczyźni i kobiety, przeważnie są to osoby po 28 roku życia, które no teraz w tych czasach pandemii po prostu dzieją im się straszne rzeczy, bo starsi są samotni i tak dalej, ale ci ludzie właśnie w takim rozwoju życiowym, gdzie są małe dzieci, gdzie jest żona, gdzie jest dom na kredyt, gdzie jest auto na kredyt, gdzie jest niepewna praca. I tutaj są po prostu ogromne lęki w tym wszystkim. I przeważnie mężczyźni, których ego zaczyna być no porządnie, no szkoda mi ich po prostu, bo panowie starają się, a mają takie lęki, zresztą panie też, że po prostu boją się usnąć w nocy, że się uduszą. I to spowodowało nam teraz na globalnie strach, to co jest. I no, z tym strachem można sobie radzić, po prostu inaczej na niego patrząc. Więc większość ludzi, którzy macie ten kłopot i nie możecie iść spać i płaczecie, że się udusicie, że umrzecie, tak szybko się nie umiera.
Niesamowite. Super, czyli Twoje działania są związane bardzo mocno z ludźmi, z postawieniem ich na nogi, ukierunkowaniem. A przy okazji właśnie jutro organizujesz kurs. Powiedz o tym, co to takiego jest.
Słuchajcie, ja jutro organizuję moją urodziny, no ponieważ jak to ja, Miss Racja, jest pandemia, ja nie mogę nikogo zaprosić, więc myśliłam, że ja zaproszę Was. Zapraszam Was absolutnie wszystkich jutro na moje urodziny. Ja prowadzę swoje wykłady w języku polskim, w języku holenderskim. W języku polskim jutro na Facebooku o godzinie 11, tam jest zaproszenie do wydarzenia, bo tak to się po polsku nazywa, do wydarzenia, słuchajcie, i można tam sobie kliknąć i jutro będę rozmawiała o tym, życie to bal, kropka, czy twoje też, znak zapytania. I o tym będziemy mówili po polsku, niemniej jednak mam tam jeszcze parę ciekawych informacji i co do tego, co w przyszłości będzie się działo u Miss Racji. Może Cię to zainteresuje, więc zapraszam na urodziny. Ładnie się ubierzcie, bo trzeba wyglądać.
No tak, na urodzinach koniecznie. Super, Ewa, no to w takim razie może zostawimy tu pod postem linki, gdzie dziewczyny mogą skorzystać z Twoich bezpłatnych tego live'a jutrzejszego urodzinowego, plus gdzie Ciebie można znaleźć, powiedz, Ewo.
Tak. Można mnie znaleźć na YouTubie pod msracja, ms.racja. Można mnie znaleźć na Instagramie i tam jest życie singla. Tam są po prostu zdjęcia, jak ja sobie żyję jako singiel. I słuchajcie, na Facebooku jako Ewa Kotlińska, msracja. Praktycznie każdy może się do mnie zapisać. Nie wiem, jak to się stało, teraz mam naprawdę dziennie 900 parę zgłoszeń do przyjaciół, więc jakbyście się mogli gdzieś tam pisać, Ewa, ja chcę, naprawdę jestem Polakiem, to ja was chętnie dodam, bo wiecie co, no, takie mi się zawirowanie zrobiło, ale msracja sobie z tym poradzi, więc dawajcie, dawajcie, po prostu na Facebooku, przez Messengera lub zaproszenie do znajomych.
Cudownie. W takim razie, Ewa, dziękuję Ci, że się przedstawiłaś. Mam nadzieję, że to nie jest ostatnie nasze spotkanie, tylko będzie pierwsze i początek czegoś wielkiego, więc umówimy się jeszcze na tematy, bo myślę, że dzisiaj, tak jak powiedziałaś, tematy tego lęku, stresu i jak postawić nowe kroki w odnowie swojego życia i fizycznego, i psychicznego, i prywatnego, i zawodowego, to właśnie jesteś Ty.
Na pewno. I nie zapomnijmy o, jak to się po polsku nazywa, self-vertrouwen, takie, że ufać samemu sobie, wyciągnąć to piękno z środka, bo to, słuchajcie, każdy z nas jest piękny, przyrzekam wam, ja pracowałam z Wołkiem, pracowałam z Hermesem, pracowałam, mam w ogóle absolutnie, umiem zrobić osobę piękną w godzinkę, ale to piękno jest zrobione na siłę, a jeśli my to piękno połączymy z tym wewnętrznym pięknem, to nie chodzi o to, żeby panowie za nami gwizdali, tylko chodzi o to, żeby świat z powodu tego piękna nas kochał, a my jego, i żebyśmy sobie szli po nim jak po miękkiej poduszeczce.
Super, Ewa, cudownie. W takim razie zapraszamy do kontaktu do Ciebie. Jutro można się z Tobą spotkać bezpośrednio właśnie o godzinie 11 na Twoich urodzinach i to jest bezpłatne live. Tak jest. W takim razie wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pozdrawiam.
<laughs> Dziękuję Ci za rozmowę. Pa, pa.